Do Wrocławia na mecz Pucharu Polski w siatkówce przyjechała drużyna lidera pierwszej ligi K P S Siedlce. Miejscowa Gwardia również przewodzi w tabeli, jednak o jedną klasę rozgrywkową niżej. Faworytem wydawali się goście, jednak początek spotkania ucieszył kibiców licznie zgromadzonych w hali przy ulicy Krupniczej. Szybkie prowadzenie i utrzymana przez cały pierwszy set bezpieczna przewaga pozwoliła gwardzistom na wygranie pierwszej partii do dwudziestu jeden. W drugim secie gospodarze zaczęli równie imponująco, jednak tym razem rywale zdołali zredukować straty i wyszli nawet na prowadzenie. Jednak siatkarze z Wrocławia opanowali sytuację i ostatecznie po wygranej do dwudziestu prowadzili w meczu już dwa do zera. Do połowy trzeciego seta scenariusz był podobny. Szybkie prowadzenie i przejęcie inicjatywy przez gości. Jednak na tym podobieństwa się kończą. Gwardia nie zdołała wrócić na prowadzenie i przegrała trzecie rozdanie do dwudziestu jeden.
Czwarty set od prowadzenia zaczęli wyraźnie rozgrzani goście. Udało się co prawda wyprzedzić siedlczan, jednak z upływem minut coraz wyraźniej widoczne było doświadczenie i opanowanie pierwszoligowców. Przegrana do siedemnastu nie pozostawiła złudzeń. W tiebreaku gra się wyrównała. Gwardia cały czas goniła wynik, remisowała nawet w końcówce dwanaście do dwunastu. Jednak goście postawili kropkę nad i, wygrywając decydującą partię do trzynastu i awansowali do czwartej rundy Pucharu Polski.
Wydaje mi się, że zagraliśmy dobre zawody. Chłopcy stanęli na wysokości zadania. No, rywal z najwyższej pierwszoligowej półki, obecny lider rozgrywek. Uważam, że swoje zrobiliśmy, a tą grą udowodniliśmy, że jesteśmy w stanie powalczyć o awans do pierwszej ligi.
Początek był bardzo udany. Co zaważyło jednak o końcowej porażce?
No, wejście chyba Tomka Kowalskiego, pierwszego rozgrywającego zespołu Siedlec. Uważam, że Tomek poukładał grę z tamtej strony, przede wszystkim rozgrywał, nie wystawiał piłki. No i niestety miał, dla nas niestety miał bardzo trudną zagrywkę, którą wiele krzywdy narobił.
Cieszy jedna rzecz, przede wszystkim, że była walka i to było głównym założeniem dzisiejszego spotkania. Bardzo się cieszymy, że lider drugiej, drugiej ligi pokazuje, że z liderem pierwszej ligi potrafi grać i, i to jest naj, najbardziej, najbardziej nam się działo dzisiaj, dzisiaj w przygotowaniach przedmeczowych. Najbardziej nam się działo podczas meczu i teraz wydaje mi się, że pokazaliśmy tego pazura, tą walkę i, i będzie nam się dzieć przez całą naszą drugą ligę.
My mogliśmy, nie musieliśmy, ale cieszymy się z tego, że pokaza- pokazaliśmy przede wszystkim wolę walki. Teraz po tym spotkaniu przygotowujemy się już jutro na treningu do sobotniego meczu, więc do wyjazdu właśnie do Żagania. No i zobaczymy, jak tam będzie.
Po meczu w Żaganiu gwardziści do własnej hali powrócą dopiero dziewiątego listopada. Wtedy to o godzinie osiemnastej podejmą K S Zielona Góra.